Mamy pana Przemka Barskiego. Jak zwykle dylemat, która linka gdzie podłączyć i jak.
Ale to jest, bo ja mam tutaj akurat.
Pan Przemek zawsze się gubi trochę. Proszę spojrzeć na jego twarz. Determinację zdecydowanie niesłychane. Facet po prostu jest niesłychany. Nazywamy go Lwie Serce. On się najpierw urodził, najpierw latał na paragliderze, a potem zaczął chodzić. No dobra. Odpalaj. Odpalaj. No. No wiatr masz cały czas. Nie no dobrze dmucha prosto w górę. No dawaj.
Czekam, ale
A nie ma lepszego, jest dmucha prosto cały czas.
przed chwilą był taki, że
Ty tam stoisz, tam gdzie ty stoisz, tam nie ma wiatru. Tam jesteś w stronie takiej pozawiecznej. Tu jest wiatr, idzie górą. Ty nie będziesz widział wiatru tam, gdzie ty stoisz. Ja to widzę wiatr, bo ja tu stoję, gdzie wiatr jest.
teraz na szkołę muszę biec bardziej.
Nie na szkołę, biegnij normalnie, tak, ona wprost. Zobacz, jak ci stanie, no. Startuj. Tak jak wczoraj to samo. Mocno, mocno, linki, linki. Dupa będzie. Dobra, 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 masz go, masz go. Zaciągnij prawą sterówkę. Trzeba prawą sterówkę było zaciągnąć, Przemek. No lewą znaczy się, przepraszam.